Witam wszystkie mobile. Dzisiaj testujemy poprawionego Albrechta 6110, radio z wymienionym filtrem drugiej pośredniej na ceramiczny japoński Murata. Zwiększona moc nadajnika do maksymalnych 7-8 W. Radio rozblokowane na 10 band. Pracujemy w bandzie D. Załączona automatyczna blokada szumów. Tak jak widać na wyświetlaczu mała literka H oznacza high power. Lepszy filterek, lepsza praca, bardziej selektywny odbiornik.
Artur, Artur, jesteś na radyjku? Tym piwem, kurwa! Artur zawsze po cichaczu jeździ.
Jestem, jestem. Dareczku, co tam potrzebujesz?
Tylko miałeś zakorkowane, ale jak jedziesz na Katowice, to jest automatu. No jak się teraz przez Łódź przelatuje szybko? Nie bierze znowu Łódź, tylko odlatuje się dookoła. No i w miarę sprawnie to idzie.
Mobile, prośba, raporcik, jak idzie słychać z Pruszkowa z Gomulińskiego nadaje.
Volvo, jesteś na radiu? Tutaj ładowałeś makulaturę?
Ej, poczekaj, poczekaj, bo muszę trochę cofnąć.
Mobile, mobile, to jest radyjka antenki. Prośba, raporcik, jak idzie słychać. Z Pruszkowa z Gomulińskiego nadaje.
No Wojtek, cofam, bo ja tutaj będę się ładował.
Cofam, cofam, poczekaj, ja tylko żeby mi przesunął paletę, wiesz, żeby tego, bo to widzisz tam co wypchnął.
Brak chętnych.
Tego nic się nie stało, to tylko piątek. Dawaj, dawaj, śmiało.
Mobile, mobile, to jest radyjka antenki. Prośba, raporcik, jak idzie słychać. Mobile, mobile, prośba, raporcik, jak idzie słychać. Z Pruszkowa z Gomulińskiego nadaje. Test radyjka antenki.
Groblowej cię słychać.
Podziękował kolego.
Lekko trzeszczysz, kolego.
Może lokalne zakłócenia.
Kolego, ja to Groblowo, bo tu od autostrady to jak dojechać? Na to Domanie przejechać tam z drugiej strony?
Na Domaniew, kolego, skręcisz i długość zestawu w lewo i ko tej góry śmieci będziesz jechał. I na stopie prosto i tak jak objazd się prowadzi, dojedziesz do Groblowej.
Dobra, dzięki.
Radio ustawione z pełną czułością odbiornika. Automat ustawiony na czwarty poziom.
Teraz na Tomaszu, to później będzie miał Karły Polski w prawo. Drugie światło tam będą, trzecie w tym. Będziesz miał na groźnym wjazd do niej, następne Karły Polski w prawo. A tu Kazuń, jednostka wojskowa w Kazuniu, nie słyszałeś?
Po modyfikacji radio spokojne, przesiewów z kanałów sąsiednich nie zbiera. Tak jak słychać. Antenka podpięta do radia President Missouri.
Ja tu stoję, no to dawaj tu w lewo i ten, jedź, prawie przez całe płocie, będziesz miał Orlena po lewej stronie. I za tym Orlenem będziesz miał na Kazuń Polski w prawo i tam pojedziesz.
Póki co dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia następnego filmu.